Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku z Balatro. Dzisiaj sobie przetestujemy nową talię, zagramy sobie Plasma Deckiem, talią plazmy. Sprawia ona, że balansuje on chipsy i multi. To zobaczymy, jak to wygląda, bo przyznam szczerze, nigdy nie grałem tą talią i nie do końca mam doświadczenie z tym, jak ona dokładnie działa. Okej, zagramy sobie damki na dyszki. Okej. Chyba zaczynam rozumieć, jak to działa. Weźmiemy rakietę. Rakieta będzie naszym backbone'em ekonomicznym i jeżeli dobrze zrozumiałem tą talię po tym, że tak powiem, po tej pierwszej ręce, zaraz się przekonamy, czy to dobrze zrozumiałem. Okej, czyli multi i chipsy są dodawane do siebie, potem dzielone na pół i przydzielane połowa do chipsów, połowa do multi. Więc wygląda na to, że to będzie dobra talia na wszelkie jokery zwiększające chipsy, bo znacznie łatwiej czasami zwiększyć jest właśnie chipsy niżeli multi. Zwiększymy sobie flasha i gramy następną rundę. A propos flaszyka, tutaj mamy... Pięknie. Jeszcze z tej karty dostajemy dodatkowe 50 chipsów, więc tak naprawdę z samej tej karty dostajemy 25 multi, jakby nie patrzeć. Trading card tak wcześnie, nie jestem do końca pewien, pod co chciałbym iść, ale trading carda sobie weźmiemy. Ostatnio go przez przypadek się pozbyłem. Tutaj muszę first discard, ok, czyli muszę discardować. Nie do końca jestem pewien, pod co powinniśmy iść. Może zrobimy sobie jakiegoś builda w stronę asów. Zobaczymy. Zobaczymy, czy dostaniemy. Dobra, jeżeli dobrze myślę, parka króli powinna wystarczyć? Tak, parka króli wystarczy. Zobaczymy, co nam wyjdzie ze standard packów. Jakiej karty możemy się tu może ulepszonej spodziewać. Żadnej ulepszonej, ok, czyli nadal za dużo pojęcia nie mam, w co iść. Mult Arcane Pack. Czy tu będziemy mieli coś na hajs? Pewnie mamy Hermita, który podwaja nasze pieniądze, max do 20, więc jest całkiem ok. Double tag. Wezmę sobie tego double taga. Po kilku ostatnich gierkach przyznam szczerze, troszeczkę bardziej szanuję double taga. Dziesiątkę proszę. Nie? Nie dziesiątkę? Tu mi się wydaje, że para króli już może nie zadziałać. Więc może poszukamy sobie pod flasha.
Dobra, jeszcze jedna szansa na flasha. Dobra, nieważne. Przez pozbywanie się kart i rolowanie zdobyliśmy wystarczająco, żeby przejść dalej. Okej, dzięki tej rakiecie ekonomicznie mamy już całkiem spoko. Even Steven byłby ok, ale zobaczmy, co jest w Buffoon Packu. Scary Face jest ok, bo zwiększa nam ilość chipsów, ale nie jestem pewien. Nie, na razie pójdziemy sobie dalej pod ekonomię. Weźmiemy sobie złotego Jokera, on daje nam 4 golda co rundę. Zwiększymy sobie ewentualnie full house'a. Overstock sobie kupię od razu. Liczyłem na coś ciekawszego w sklepie, no ale dobra. O dziwo Even Steven nie do końca mi się podoba, ale Odd Todd, który daje nam chipsy do nieparzystych kart, bardziej mi pasuje. Miałem nie zagrać tą trójkę, tylko ją zdiskardować. I jeżeli byśmy dostali tego właśnie od Toda, to może sobie właśnie pójdziemy pod granie numerkami. Serio? Dobra, parka damek, dalej szukamy do jubków i króli. Jeżeli znaleźliśmy byśmy od Toda, to może pójdziemy właśnie pod granie pod ewentualne numerki, tudzież asy, które też zawsze są opcją. Bo Odd Todd pustuje też asy. Kupimy sobie tego Marsa prędzej czy później będziemy grali Four of the Kind. Co tu mamy? Chariot, Glass Card. Zrobimy sobie szklaną trójkę. Może będziemy mieli możliwość pozbycia się jej. Magician, dwa lucky asy. Jak najbardziej. Jedna rolka. Hangman. I weźmiemy sobie też tego Devila. Jeszcze jeden double tag? Dobra, jeszcze jeden double tag. Niech stracę. Pozbędziemy się tego. Pozbędziemy się tych dwóch kart. Brakuje nam siódemki do streeta ewentualnie. Jest i siódemeczka i nawet jest lepszy street. Pięknie. Nie jestem pewien, czy to nie wygra nam. Dlatego użyjesz sobie złotej karty na szóstce, żeby ewentualnie mieć jeszcze dodatkowe hajsy. Oj, nie zrobiło nam tego. Sprawdźmy, co tutaj dostaniemy. Dwie pary asy na damki.
Asik zwykły, ale asik zwykły wygra. Wygląda na to, że ten balanced deck, ten plasma deck jest całkiem łatwy do grania. Znowu Even Steven, a my byśmy chcieli mieć Odd Toda, ale mamy runnera. I runnera zaczniemy sobie wbijać, zaczniemy grać pod streety. Jeżeli gramy pod streety, to Scary Face może też oddać. Będziemy grali pod zdecydowanie wysokie streety. Face cardowe w takiej sytuacji. W takim razie nadal chcę się pozbywać niskich kart. Nadal chcę się pozbywać niskich kart. Chciałbym mieć tylko asy, damki, jopki, dziesiątki w swoim deku. Chcę zagrać tą trójkę, żeby była szansa na to, że ona się rozwali. Tak, rozwaliła się. I pięknie. I mamy pierwszy stack na naszego runnera. Wydaje mi się, że runner może tu zadziałać dość przyzwoicie. Dobrze wystakowany. Wydaje mi się, że jeszcze zamek jako Joker byłby też całkiem świetny. Smeared Joker może się okazać przydatny. Będziemy mieli większe prawdopodobieństwo na zagranie sobie, że tak powiem, straight flushy. Kolejny królik niech będzie. I tutaj, no oczywiście nie ma streeta, jak mi zależy na streetach. Jedna rolka. Nic interesującego niestety. Pozbędziemy się tej czwórki na zawsze. Pięknie. Król, damka, dziesiątka, jupek. Mamy streeta. Nasz runner się upgrade'uje. Pięknie. Wydaje mi się, że mamy całkiem ok bolid. Ten trading card prędzej czy później się go pozbędę. Full house mnie nie interesuje. A myślałem, że koło fortuny odda na akurat Jokera, którego będę chciał się pozbywać. Tego Marsa sobie kupimy. O, Emperor, całkiem ok. To sobie sprzedamy i Justice sobie użyjemy. Mówiłem, że tego od Toda bym zagrał, ale jak zmieniam swój target właśnie bardziej na runnera, to tutaj nie do końca oddaję. Tutaj już mamy streeta. Nice. Pozbędziemy się tej czwóreczki. Pozbędziemy się wszystkich naszych face cardów, bo poszukamy sobie do kolejnego streeta. Musimy zagrać niestety tak.
Musimy zagrać niestety tak. A, i skończymy tego bossa. Okej. Ten Ektoplasma Deck coraz bardziej mi się podoba. Wygląda, przyznam szczerze, na dość łatwy do grania. Mam nadzieję, że to nie jest mylące. O, weźmiemy sobie tego króla. Niestety jest to szklany król, więc duże prawdopodobieństwo na to, że szybko go stracimy. Ale w końcu ulepszenie streeta. Kupię ten voucher. Tak jak mówię, tego Jokera, ewentualnie trading kartę prędzej czy później chciałbym na coś zastąpić. Hierophant jest dla nas teraz dość ważnym jokiem. Kolejny double tag. Zobaczymy, ile tych double tagów sobie wykorzystamy. 9, 8, brakuje nam siódemki. Najpierw wywalimy tą dwójkę. Zagramy coś takiego. Mam nadzieję, że ta trójka osób nie zrobi nam rundy. Ta, bo chciałbym jeszcze sobie tego runnera nastakować. Na dziewiątkę i ósemkę użyjemy Hierophanta. Na piątkę natomiast użyjemy sobie szklanej karty, żeby mieć po prostu szansę się tej piątki na stałe pozbyć. I pięknie, kolejna piątka pozbyta. Powoli zmniejszamy sobie deck do tego, co jest nam najbardziej potrzebne. Pluto użyję. Co tu mamy w Celestial Packu? Czy będą streety? Nie jest Saturn, pięknie. Ale tutaj tu będą streety? Też jest, pięknie. Dwa Planet Packi i dwa razy Streeta udało się ulepszyć. Bardzo mnie to cieszy. The World mnie tak średnio interesuje, Jupiter też. Za to Hangman i ewentualnie Wheel of Fortune. Nie, Wheel of Fortune się nie odpaliło. Skipujemy sobie tego. Stakujemy kolejnego double taga. Tu zrobimy discard. Tutaj te dwie karty wywalimy. I zagramy sobie taką rękę w ciemno. Flash! God damn! Ale się udało. Poszukamy do streeta, damki i jobka. Mamy damkę, nie mamy jobka. Niestety tej ósemki musimy się pozbyć. Potrzebujemy jobka. Dobra, nieważne, potrzebujemy jobka, te dwie pary kończą na rundę. Aj, niestety taki fajny króla poszedł. W sumie mogłem go... Aj, nie pomyślałem o tym, mogłem na niego użyć Hierophanta albo coś takiego, żeby wyłączyć z niego szkło. Aj, ajej. Ale żem to zmaścił. Tego króla z czerwoną monetką dało się uratować. Tylko nie pomyślałem, jak to zrobić. No dobrze, mniejsza. Gramy z tym, co mamy. Lucky card, steal card, bonus card. Chyba w tej gierce bardziej mi zależy na bonus cardach. Lecimy następną rundę. Co tu mamy?
God damn. Dostanę wtedy 60... Prawie 80 golda? Okej, skipujemy go. Wow, setę. Mama. Dobra, tą trójkę sobie zamienimy na jobka. Na te dwa jobki teraz sobie damy to. Tą siódemkę zdiskardujemy i się jej na stałe pozbędziemy i zagramy tutaj full house'a. Pięknie. Buffoon Park, czy będzie może zamek? Nie, nie ma zamka. Żaden z tych joków na tą chwilę mnie nie interesuje. I guess ulepszony złoty asik? Splash całkiem okej. Nie zagraliśmy jeszcze ani razu. Nie mieliśmy żadnego benefitu z tego Smirt gościa. Weźmiemy sobie splash na razie. A i lody są spoko, ale tylko na jakiś czas. On byłby nawet ok. Dobra. Jeszcze jeden z ten. Jedna rolka. To jest fajny joker, jeżeli chcemy grać pod streety. I chcemy grać pod streety, niestety. Ciebie musimy się pozbyć. To nam da większe prawdopodobieństwo na streeta. Brakuje mi dyszki o dziwo na streeta, ale mam Four of the Kind, więc zagramy sobie Four of the Kind. Pięknie. I mamy jeszcze kolejnego streeta. Pięknie. A co mam na fullu? Multicard, więc na razie sobie go kupimy. Co tutaj? Jakieś damki, jopki? Mamy piękną foliową damkę, piękną foliową dziewiątkę na foliowych kartach. Przy tej talii nam chyba zależy. Czy ja chcę asa? Wiecie co? Chyba bardziej chcę tą dziesiątkę. Ten as był generalnie bardzo dobry i w każdej innej sytuacji bym go brał w ciemno. O! I teraz już jest pięknie. Mogę sobie poduplikować karty. Tej trójki się pozbędziemy. Chcę sobie zdublować tą damkę. Powiem nawet więcej, chcę sobie ją dwukrotnie zdublować, bo to jest bardzo dobra damka. To nie, mamy tutaj streeta. Para A, jedna damka za dużo. Street.
Najsik. Nasz runner się ładnie stakuje. Rakieta jak się wystakowała. Ale podejrzewam, że jeżeli znajdziemy jakiegoś innego jokera, którego będę chciał, to pozbędziemy się rakiety. Zwiększenie rangi o 1 to damy na te dwie ósemki. Celestial Pack. Czy będzie Saturn? Nie, ale Earth też jest spoko. Nie, nie, nie. Superpozycja mi nie podoba się. Hanging Chad o dziwo nie jest w tym momencie aż tak bardzo potrzebny. Jeszcze jedna rolka. O, Temperance. Pięknie. Mamy strasznie tanie jokery. Nie chcę się pozbywać dziewiątki. Ale mogę zagrać Streeta w ten sposób. Nadal nie chcę się pozbywać dziewiątki. Ale możemy zagrać Streeta w ten sposób. Shortcut pomaga straszliwie. Niestety na trading karcie nie mieliśmy nic do wyrzucenia. Jak w ogóle wyglądają nasze karty? Mamy jakieś 4 karty, których ewentualnie jeszcze chciałbym się pozbyć. Okej. Więc powoli powinniśmy myśleć o przejściu z tego trading karta. Ulepszymy się ciebie do ósiemki. Emperora sobie użyję. O, pięknie. Hermit. I tutaj użyjemy Temperance, jeszcze więcej pieniędzy. Pięknie. Plus 50 chipsów. Powiedzmy, za trading carda. I na razie sobie to weźmiemy. Jaki jest boss blind? Decrease level of played hand. To nic strasznego. Znowu weźmiemy sobie def i nie ma w sumie żadnej karty tarota, której ewentualnie chciałbym poszukać, więc ciebie sobie zamienimy na dziewiątkę. Dobra, pozbędziemy się tych kart. Pięknie, nadal mam braki. Ta mi daje ile? A nie, nie mam braków. O czym ja gadam? Mam streeta.
Pięknie. Zdiscardujemy tą jedną dyszkę. Ok, kolejny Emperor, nice. Jedna damka za dużo. Tutaj mamy streeta. Dwa levele w streetie niestety straciliśmy. Mam nadzieję, że będziemy w stanie sobie to odbudować. Rakieta i dalej. Rakieta już daje 15 co rundę, więcej niż mój income. Pięknie. Pierwszy Spectral Pack. Co my tu mamy? Medium i Gold Seal. Damy sobie medium na tego asika. Standard pack. Poli król. Nie, mam mniej dziesiątek niż króli. Wezmę sobie dodatkową dyszkę. I chciałbym sobie w pierwszej kolejności wykorzystać te jokery. Nie jokery, tylko karty tarota. My bad, my bad. Na ile ty jesteś wystakowany? Prawie 200. Nice. Four of the kind na dziewiątkach. Let's go. Pięknie. Cash out. Fibonacci. Fibonacci nas nie interesuje. Standard packu. Co tutaj mamy? Kolejną dyszkę. Weźmiemy sobie kolejną dyszkę ulepszoną. Oczywiście nie ma streeta do ulepszenia, niestety. Jedna rolka. I zaczynamy następną giereczkę. Powoli wygląda na to, że muszę odpuścić ten dev, bo nie wpadają karty, które chciałbym ewentualnie usunąć. Jeżeli usunę te dwie karty, to nic z tego nie zyskam, więc sprzedaję sobie dev. Judgment jest mi niepotrzebny i jest kolejny dev. Więc zaczniemy sobie od discardu tego jednego asa. Będziemy je pojedynczo discardować, te karty. Hangman. Ok. Czego mi damki brakuje do streeta? Nice. Damki mi brakuje do tego streeta. Nice. Mam dwa asy, które zazwyczaj bardzo są mi potrzebne do fiksowania decku. Kwestia jest taka, że deck mam bardzo mocno sfiksowany. O! Piękna sprawa. Czego mam więcej? Mam 6 króli, 7 damek i 5 jopków, więc zrobimy sobie jeszcze jednego jopka. I szóstki się pozbędziemy. Pięknie. Jeżeli chodzi o te jokery... Aj, chciałem właśnie powiedzieć, że jakby Wheel of Fortune oddało, to by było fajno. Kolejna Wheel of Fortune, teraz odda. Aj, gamba nie oddała.
Nie do końca wiem, czy jest coś, co jeszcze chciałbym ewentualnie poszukać. Kupię sobie tego Strengtha i kupię sobie tego Hierofanta. I mamy ostatniego bosika. Brakuje nam jednej karty, niestety. Nie, nie brakuje nam jednej karty, niestety. Jeżeli użyję tutaj Strengtha. Król Jupek, dyszka dziewiątka. I mamy pięknego straighta. Mało tego, na króla i jopka mogę zrzucić sobie bonus karty. I mamy całkiem mocną rękę. O dziwo tego Jupsona mogę się pozbyć. Wheel of Fortune, teraz na pewno da. Nie? Dobra, jeszcze jeden discard. Tego asa mi każesz grać. Jeszcze jeden discard. Tą dziesiątkę mi każesz grać. Dobra, tą dziesiątkę możemy zagrać. Zagramy sobie karetę dziewiątek. Pięknie. I poszło nam naprawdę bardzo sprawnie. Przejdźmy sobie na chwilę do Endless Moda. Jeżeli chodzi o wszystkie jokery, które posiadałem, to to, że wszystkie, tutaj mamy 3 jokery, które mają na sobie folię, czyli mamy 150 chipsów. I jeżeli podzielimy to na pół, to mamy wtedy 75 chipsów, ale też plus 75 multi, co jest bardzo dużą ilością. Dodatkowo Run, który sam nam dodaje 105 multi, też jest świetny. Wszystko kwestia tego decku, którym graliśmy. No i Shortcut tutaj w kilku sytuacjach pomógł. Przyznam szczerze, jak na tą chwilę wydaje mi się, że to jest jeden z łatwiejszych decków do grania. Naprawdę grało mi się nim bardzo, bardzo łatwo. Serdecznie go wam polecam, jeżeli macie go odblokowanego, żeby się nim pobawić. Ale ja za dzisiaj wam serdecznie dziękuję. Jak zwykle zapraszam do lajkowania, subowania, komentowania, lubienia wszystkiego tego, co YouTube lubi najbardziej. Zapraszam was też na mój drugi kanał, gdzie regularnie streamuję. A za dzisiaj wam bardzo dziękuję. Życzę wam miłego dnia. Do usłyszenia, do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.